Politycy partii rządzącej mają najwyraźniej świadomość tego, że bardzo wielu Polaków będzie musiało podjąć decyzję pomiędzy żywnością a ogrzewaniem swoich domów. Przede wszystkim ze względu na inflację oraz wywindowane ceny paliw. PiS w odpowiedzi na to pozwolił Polakom zbierać chrust w lesie, oczywiście odpłatnie, co nazwano prześmiewczo programem Chrust Plus. Jest to kolejny przykład tego, jak kończy się państwo opiekuńcze. Hiperinflacją, pauperyzacją oraz zrównaniem wszystkich do poziomu gruntu. Szkoda, że nie uczymy się na błędach, ponieważ dokładnie coś takiego miało miejsce w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku, kiedy to statystyczny Polak zarabiał miesięcznie równowartość około siedmiu dolarów. To jest właśnie kierunek, w jakim podążamy. Najgorsze w tym wszystkim jest jednak to, że zdecydowana większość Polaków nie jest świadoma nadchodzącej apokalipsy węglowo-prądowo-gazowo-peletowo-drewnianej. Praktycznie każde z tych paliw kosztuje w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wielokrotnie więcej niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Co więcej, wszystkie te paliwa stosowane do ogrzewania domów nadal drożeją. W takiej sytuacji udostępnianie obywatelom naszego kraju chrustu do zbierania z lasów państwowych brzmi jak ponury żart. Szczególnie śmieszna wydaje się wysoka cena, dochodząca do trzystu złotych za metr sześcienny, pragnę przypomnieć, zbieranego własnoręcznie chrustu, który następnie będzie trzeba przetransportować. Można odnieść wrażenie, że jest to próba dodatkowego oskubania najbiedniejszych. Świetnym zobrazowaniem obecnej inflacji jest fakt, że jeszcze rok temu metr sześcienny drzewa kominkowego dobrej jakości kosztował dwieście pięćdziesiąt złotych. A teraz rząd chce aż trzysta za stertę patyków. Jeśli to nie wystarczy do otrzeźwienia Polaków, to muszą już sobie szykować narrację, aby się przekonywać, że co prawda jest głodno i chłodno, ale jeszcze nie ma wojny. W telewizji już teraz można zobaczyć porady w stylu jak jeździć ekologicznie samochodem przy paliwie za osiem złotych za litr. Więc być może wkrótce pojawią się porady w stylu jak nie zamarznąć grzejąc się świeczkami lub jak jeść mniej, aby nie umrzeć z głodu. To już nawet nie jest śmieszne, bo przecież wiadomo, że tak właśnie będzie. Można już nawet snuć ordynarną rządową narrację, gdy stanie się naprawdę źle. Zastosują to samo co zwykle, czyli fałszywe równanie, wedle którego koszmarne ceny wszystkiego są sposobem na uniknięcie konfrontacji militarnej z Rosją. Płacisz krocie za paliwo, ale przynajmniej ruskie bomby nie spadają ci na głowę. Płacisz trzy tysiące pięćset złotych za tonę węgla, ale ruskie rakiety nie lecą na twój dom. Płacisz tysiąc złotych za kubik drewna, no ale przynajmniej nie atakują nas kalibrami.
Gaz kosztuje kilkukrotnie więcej niż zwykle, no ale przynajmniej nie ma wojny. A może właśnie to już jest wojna, tylko prowadzona przeciwko Polakom w wymiarze ekonomicznym. Tak jak zwykle zapraszam do wyrażania opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy i zachęcam do dzielenia się tym filmem ze znajomymi. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i mam nadzieję, że usłyszymy się już wkrótce.